To, co się stało przed laty w małym miasteczku Betlejem, to samo dzisiaj w Polsce każdej duszy się dzieje. Chce się narodzić Pan Jezus, starszy i dzieci, dlatego to na niebie znów gwiazda Boża dziś świeci.
Niechaj się boi, niech świeci jasniejszko, wciąż coraz jaśniej i niech na naszym przedszkolu nigdy przenigdy nie zgaśnie, a w przedszkolu stajenka
Lubi złożone. Dajmy odpowiedź czyny i lat. Bóg o człowieka chce takich dary. Pójdźmy wszyscy do stajenki i zaśpiewajmy kolędę. Moje serce gra na harfie, więc dobrze serce. Przed wiekami, przed wiekami, w Betlejem miasteczku, Leżała na sianie Boże Dzieciąteczko, wyciągało rączki do królów pasterzy i błogosławiło i zaraz do niego uwierzyli. Dziś Boże Dzieciątko też rączki podnosi, daje swe łaski każdemu, kto prosi. Wszystkie życzenia o świątecznej porze także błogosławi święte dziecię Boże. Witaj Jezu na tej ziemi pogrążonej w żłobie. Cześć aniołowie, kłaniają się Tobie.
O Jezu maleńki, tej cani, tym żłobie, dzieci niewygodnie i zimno jest Tobie. W żłóbku leżysz, Jezu mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, kochasz ludzi, Panie. Nim pastuszków obudzimy, dalej aniołowie, niechaj każdy dzieciąteczku, jak je kocha, powie.
Zimno mu, zimno, lecz czeka z nadzieją, że serce dobre tylko ogrzeje.
Proszę pani, ja to
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko co ogłosić, pasterzy obudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie. Szukajcie nowiny. Tam szopie na sianie leży Bóg dziecina.
Patrzcie, patrzcie, to anioł z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątko przynoszą
Nadzieję. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie klęką się pokłonić, cieszyć go zabawić.
Głośno śpiewamy, tak? Głośno.
Nie widać, że ona zasłania.
Wstajemy, śpiewamy gwiazdeczkę. I głośno, żeby gwiazdeczka zaświeciła. Ja mu na chwilę włożyłam, nie? A później wezmę. Dobra? Bo nie miałam tego. Mogę? Głośno.
Jula, głośno śpiewajcie.
Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie.
Głośno.
Narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Śpiewają nam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, Gloria, święta historia, święta historia.
I najgłośniej jak nie tak?
Gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Bartuś? Nie, Bartek teraz mówi. Kochamy Cię.
Kochamy Cię, Boże, dzieci i chwalimy Chcesz. Dobry Jezu, kiedyś będziesz najlepszym pasterzem.
Znowu pasterz do stajenki idący królowie, bardzo ładnie wystrojeni, w koronach na głowie.
Witaj, Jezu malutki, co leży w żłobie, pełnej mej miłości złoto daję Tobie.
Ale mikrofon daj drugiemu królowi.
Witaj, Zbawco, oczekiwany, upragniony i żądany. Mirę Ci daję w podzięce za Twe wspaniałe serce.
Tu na razie.
Witaj, Dzieciątko Boże, kłaniam się Tobie w pokorze. Dziękuję za Twoje przyjście, Panie, i kadzidło z podarunku Ci daję.
Dziękuję wam, mieli królowie, i wam, skromni pastuszkowie, Synu Boży w swym darze drogi miłości nam wskaże.
Przepraszam, bo teraz moja córka chciała nagrać.
Zapachniała choinka, a na niej błyszczą gwiazdeczki. Leży biały obładek, jak Pan Jezus żłóbeczku. Wieczór cichy grudniowy, wszystkie dzieci się cieszą. Gdy się Chrystus narodzi, do żłóbeczka spieszą.
A maleńki Pan Jezus, gdy się ze snu obudzi, uśmiechnie się serdecznie do wszystkich na świecie ludzi. Hej, nieśli choinka i cukierki i jabłuszka, niech kochane dzieci złożą dzieci serduszka. Dlatego, że się Pan Jezus urodził, do dzieci święty Mikołaj przychodzi. Przynosi samochody i laleczki, a czasem spodenki, buciki, sukieneczki. Więc dziś wam życzę, by święty Mikołaj przyszedł z wielkim koszem i przyniósł naszym dzieciom wszystko, o co go tylko poproszą. A rodzicom i paniom niech Bóg błogosławi przez życie całe, by wszystkie dzieci rosły ojczyźnie i Bogu na chwałę.
Tak wyglądały nasze jasełka. Były to pierwsze w tym roku organizowane przez nasze przedszkolaczki, nasze daróweczki. Mamy nadzieję, że się Państwu podobały na tyle, ile dzieci umiały, potrafiły, były piękne. Mam nadzieję, że Państwo to docenią. I w moim imieniu, przede wszystkim w imieniu Pani Dyrektor, której niestety nie mogło tu być, w imieniu Pani Kasi, w imieniu moim życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku. A teraz zapraszamy do góry na poczęstunek.